Cześć kochani, chyba tak, dzisiaj włączyłem mikrofon, ponieważ nagrywałem wczoraj odcineczek, nagadałem się dwanaście minut, a później po wyłączeniu nagrywania patrzę, mikrofon y, migał, czyli był niewłączony. Tak, y, tak jak już mówiłem, powolutku sobie będę wracać do nagrywania, głowa się już troszeczkę mi uspokoiła, czyli można powiedzieć, że ta depresja, stany lękowe mi ustąpiły. Tak, y, warto o tym mówić, bo to właśnie, że dużo się otworzyłem, dużo mówiłem o tym, bardzo mi pomogło wyjść z tego. No i jak to takie fajne powie-, przysłowie, powiedzenie znalazłem, że mm, człowiek ma dwa życia, a drugie zaczyna się w momencie, kiedy się jednak z-, dowiemy, że mamy tylko jedno. No i yy, udało mi się, powiedzmy, zrozumieć to parę rzeczy, trochę czasu sobie musiałem pospędzać z rodziną, trochę za-, znaleźć, znaleźć sobie nowe hobby i powoli chyba wychodzę z tego wszystkiego. No i powoli będziemy wracać do jakiegoś takiego bardziej regularnego nagrywania, ale y, tutaj zawsze będzie troszeczkę już inaczej. Ja też y, te moje stany depresyjne, lękowe i w ogóle też brało się z kilku czynników. Jednym z nich było to, że ym, za dużo na siebie brałem, za dużo wam obiecałem i nie dowoziłem do końca wiele spraw. Ja dobrze o tym wiem i mm, będę to się starać y, naprawić, inaczej teraz troszeczkę to prowadzić, ale też y, było to, tak jak mówiłem, za dużo na siebie brałem, nie potrafiłem y, wkoło siebie zbudować takiej ekipy, która by mi pomagała, która by mnie odciążała. Y, Z całym szacunkiem do wszystkich osób, które pomagały mi, które aktualnie tam jakoś też pomagają, ym, ale nigdy te osoby nie robiły tak, jak ja bym chciał, mimo też pewnych wskazówek, troszeczkę tutaj poluzować, troszeczkę tam porobić. Yy, nigdy, mm, zawsze było jakieś ale, które mi nie pasowało i szanuję te osoby, które mi chciały pomóc, które chcą pomagać i pomagają, ale no, ja jestem troszeczkę inną osobą i mm, jestem tego przekonania, że jak ktoś, ja jestem osobą publiczną, yy, ostatnio też tam mizeria chyba, nie? Yy, też mi trochę wytyka, zobacz jakie twoje Discord twój jest, y, tam się coś za moderatorzy i nie tylko on, więc y, osoby, które powiedzmy mnie reprezentują, chciałbym, żeby były na podobnym takim poziomie, czyli miękka dupa jak ja, a nie troszeczkę twardo, ale już mam twardszą, spokojnie, więc y, parę rzeczy trzeba było uciąć, przemyśleć i sobie wrócić na spokojnie. Discorda zamykam za parę dni ostatecznie, bo w końcu miałem to już zrobić wcześniej, ale nie zrobiłem. Na Discord aktualnie na razie będzie tylko dla moich moderatorów z YouTube'a, tam sobie zrobię selekcję i będzie Discord dla wspierających YouTube'a. Jestem im winny dużo zaległości, czyli troszeczkę pogadać, po coś ponagrywać, pograć, więc osoby, które będą miały powiązane YouTube'a z Discordem, będą miały dostęp do tego specjalnego kanału.
I na razie Discord będzie się kręcić w koło tego, ale nie mówię, że po wakacjach prawdopodobnie Discord będzie mógł wrócić troszeczkę w odświeżonej formie, bo, ponieważ ja teraz miałem to robić, ale nie mam czasu, zająłem się sprawami domowymi, byłem w Polsce, jadę na wakacje niebawem za sześć tygodni, więc chcę też wakacje przeżyć spokojnie, tym bardziej, że we wrześniu też mnie troszeczkę czeka pewnych rzeczy. Zdrowie też już wyszło troszkę, można powiedzieć, na prostą. Musiałem po prostu, musiałem zwolnić tempo, bo za dużo brałem na siebie, za dużo chciałem dla was zrobić, a w tym wszystkim nie myślałem o sobie, nie myślałem o mojej rodzinie, no i tak to wyszło po prostu. No i w końcu ja też już nie jestem młody, nie mam osiemnastu lat, ja już rok przed czterdziestką, więc też już troszeczkę inaczej to wszystko perspektywa. Ja w ogóle jestem wdzięczny, że przez tyle lat udało mi się fajne community zrobić, bo, ponieważ jest dużo młodszych widzów, którzy też do mnie piszą, nadal piszą, wspierają. Fajnie usłyszeć, że ktoś do mnie pisze, dzięki, że dzieciństwo mi zrobiłeś, mam takich komentarzy pełno, chociażby na TikToku, dzięki za to, za tamto. Nawet nie spodziewałem się, że kiedyś coś takiego będę dostawać i to jest naprawdę bardzo budujące i bardzo pomogło mi w odbudowie mnie. Naprawdę dziękuję wam wszystkim, kłaniam się po same nóżki. I no i jak teraz będzie wyglądała sprawa na moim kanale? Będę sobie dalej nagrywać Clash Royale, nadal będzie Clash Royale na mojej i na moim kanale. Troszeczkę się wycofam z e-sportu. Będę mniej organizować jako ja e-sportowych za, zajęć, turniejów, czy jak to zwał, zwał. Jeżeli będę miał okazję gdzieś coś skomentować, to z miłą chęcią. Będę musiał troszeczkę popracować nad swoim warsztatem komentatorskim, ponieważ lubię to. Chciałbym troszeczkę bardziej, lepiej to robić. Do tego będą też inne gry, będą takie jak teraz poranki. Będę sobie o różnych tematach z wami gadał, będziecie mogli sobie rano wpadać przed szkołą, po szkole, wakacje, nie wiem jak tam przed pracą, po pracy. Różne tematy będę sobie poruszać z wami, gadać aktualnie, które będą mi na głowie tak ciążyły, których będę chciał usłyszeć waszą opinię. Będą też gry Play to Earn, ponieważ wiem, że to się rozwija i widzę w tym przyszłość, ale myślę, że na temat Play to Earn gier wypowiem się może w jutrzejszym, może pojutrze, nie wiem kiedy. Będę nagrywać sobie stałe pewne serie, mam w głowie już poukładane, co będę chciał robić. Czy będą te regularne serie, nie wiem, ale Będzie takie odświeżenie trochę na kanale i nie gwarantuję, że przez wakacje będzie to jeszcze jakoś ambitnie mocno, ale no mówię, no we wrześniu już chciałbym troszeczkę tak już regularniej zrobić. Teraz są jeszcze wakacje, wy też będziecie wyjeżdżać, ja też będę wyjeżdżać, mam jeszcze dużo zajęć w ogrodzie, w domu, wakacje z rodziną, no i powoli coś tam będziemy robić. Po prostu potrzebowałem takiego spokoju. Dlaczego to nagrywam? Nie lubię takich odcinków, gdzie trzeba się tłumaczyć, wyjaśniać, ale codziennie, uwierzcie mi, mam po przynajmniej dwie wiadomości, co tam u ciebie, kiedy się odezwiesz, kiedy coś nagrasz. Chciałbym mieć to wszystko w jednym miejscu, żeby było wyjaśnione, żeby było zrozumiałe. Mam nadzieję, ja nigdy nie lubiłem jakichś ustawiać materiałów, robić scenariuszy. Wszystko nagrywam to, co mi ślina przyniesie na język. Mam nadzieję, że jest to w miarę zrozumiałe dla was. Muszę się przyzwyczaić znowu do nagrywania. Tą kamerę mam tutaj wyżej, będę musiał chyba kamerę mm, sobie troszeczkę poprzestawiać. W ogóle yy, z takich rzeczy to jeszcze u mnie w końcu po kilku tygodniach, można powiedzieć, yy, używałem komputera tam, czy do wydrukowania biletów na lot, czy zabukowania czegoś, ale po kilku tygodniach w końcu posprzątałem sobie na strychu, mam w końcu wszystko poukładane, zrobiłem porządek z kablami pod biurkiem. W końcu wiem, co gdzie mam. Tam za ścianą z tyłu zrobiłem sobie, nie za tą za mną, tylko tutaj przede mną zrobiłem sobie w końcu porządki. Byłem w Polsce, parę zaległych koszulek wysłałem. Mam nadzieję, że chyba jedna się osoba nie odezwała, że doszła. Luki się chyba nie odezwał. W ogóle z tym adresem Lukiego to coś tam wcześniej było problem. On sam też mi mówił, że listonosze to tam nie wiedzą jak dojść, bo tam psy to tyłkami szczekają. <laughs> Taka, nie obraź się Luki, ale do Lukiego też poszło. Dostałem parę odpowiedzi od do tych osób, które pisałem. Ci, co mi zgłaszali, że nie dostali koszulek, no to jeszcze raz powysyłałem właśnie. Ja wiem, że z tymi koszulkami to też parodia wyszła, zwłaszcza przez to wysłanie tutaj z Anglii do Polski, bo ten Brexit. Więc jeżeli ktoś jeszcze z osób jest, których ja nie pamiętam, nie dostał tej koszulki, która była mu obiecana, napiszcie do mnie proszę, bo nie chcę nikogo zostawić bez tej koszulki. No i tak samo jak do Piotra, paczka, którą wygrał, szła siedem miesięcy. My już naprawdę myśleliśmy, że ta paczka gdzieś przepadła, coś, nie wiem, listonosz się doniósł, sobie wziął, a nagle Piotr po siedmiu miesiącach napisał, wysłał mi zdjęcie, zobacz, paczka. No więc y, koszulki po dwóch miesiącach dochodziły, więc to różnie było właśnie z tymi paczkami. Więc no, mm, ja z mojej strony po prostu wysyłałem, a to, że już y, to inaczej było, bo tutaj to jest jakieś przy większych trzeba cła dopłacać, w ogóle muszę całą biurokrację wypełniać. No mówię, no troszeczkę Troszeczkę rzeczy ponadganiałem, troszeczkę rzeczy będzie trzeba ponadganiać i mam nadzieję, że wy jeszcze tutaj chociaż troszeczkę będziecie chcieli zostać i chciałbym powoli też, jeżeli będę to wszystko rozkręcać, budować taką markę pod pewnym hashtagiem, który też będzie niebawem sobie będę go określać. Jeżeli będziecie chcieli gdzieś mnie, no na Twitterze możecie mnie zaczepiać, bo na Twitterze jestem bardzo aktywny, nawet czasami wręcz bym powiedział wulgarny, więc będę chciał takie budować już troszeczkę od innej strony tą swoją bazę z osobami, które tam będą mi pomagać. Ja wiem, że osoby też, no trzeba im maczugi te keczupowe płacić, nie? Więc będę się starać, ten budżet tutaj z YouTube'a nigdy nie był wielki, tam czasami było po dwieście trzysta złotych, co to za tajemnica, nie? Więc jeżeli coś więcej się uda wyrobić, to będę chciał właśnie ten budżet przeznaczać też na osoby, które będą mi pomagały. No i zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie żyję, już nie mam żadnych głupich myśli, nie chcę sobie nic zrobić. Chyba ta depresja, te stany lękowe, które miałem, nawet teraz jak sobie pomyślę o tym, że kiedyś przyjdzie na nasz czas, to mówię o tym już normalnie, nie czuję jakichś ciarek, dreszczów, bo zdarzało się tak, że jak sobie pomyślałem o tym, że no kiedyś przyjdzie ten czas na nas wszystkich, to po prostu miałem problemy z oddychaniem, nie mogłem, nawet paraliżowało mnie, więc no takie, takie rzeczy były u mnie. No i chyba mi się udało, mam nadzieję, z tego yy, wyjść. Napiszcie mi w komentarzach, yy, co wy o tym wszystkim sądzicie. Będę wam wdzięczny, czy, właśnie jak widzicie, ewentualnie pomoc mi, pomóc mi tutaj w odbudowie kanału, co z tym Clash Royalem dalej robić, co nagrywać. Czekam na nową aktualizację, czekam na nowe karty. Sezonu ostatnio nie nagrałem, ponieważ byłem w Polsce, ale o tym informowałem. Na Facebooku trochę się aktywny zrobiłem, na Twitterze jestem cały czas aktywny. No i powoli, powoli będziemy wracać do żywych. Mam nadzieję, że wybaczycie mi za wszystko, co złe do tej pory było, albo co po prostu nie dowiozłem. Będę się starać teraz lepiej to wszystko organizować, bo chyba też już powoli, w końcu prawie po czterdziestu latach nauczyłem się troszeczkę planować swoje życie, planować to, co robię i przez te, powiedzmy, ostatnie dwa trzy miesiące, o, nawet są subskrypcje <laughs> włączone, więc Januara Ak, no tam czwórki są, dziękuję za suba, jeżeli to oglądasz, więc ja tutaj zawsze mam włączone te powiadomienia, właśnie jest live powiadomienia, więc y, dzięki wam wszystko wyjaśniłem, mam nadzieję, jeżeli macie jakieś pytania, może raz w tygodniu taki poranek będzie z pytaniami, więc piszcie, zobaczymy. Na razie, cześć.